Czujemy smutek, czujemy też taką sytuację jakiegoś przerażenia, współczucia, no bo sytuacja w naszym kraju no, już taka się wydarzyła. Ja miałem wtedy lat osiem. Pamiętam te wakacje, pamiętam ten czas, gdzie z rodzicami, wtedy ten czas był u babci i, i, i z przerażeniem to rodzice oglądali, jakby roz, wtedy wydawało mi się, że rozumiałem tą sytuację, acz, acz nie rozumiałem pewnie na pewno tej skali. My w ubiegły weekend graliśmy koncert, śledziliśmy pogodę, patrzyliśmy, co się dzieje, trzymaliśmy oczywiście gdzieś kciuki i w sercu myśleliśmy, że, że tu nic złego się nie wydarzy. No jednak tutaj z tak ogromnym żywiołem nie, nie, nie jest łatwo wygrać, więc no, mnóstwo ludzi traci swoje domy, traci swoje dorobki życia. Piękne, jeżeli szukać jakichś takich plusów, to na pewno piękna jest jedność i tutaj zjednoczenie ludzi, którzy szybko potrafią się zjednoczyć i, i pomóc. No cóż, no trzymamy tylko kciuki, mam nadzieję, że nic więcej już większego tu się nie wydarzy. Dzisiaj rano też jechaliśmy, słuchaliśmy tych wszystkich rzeczy, które, które tutaj dotyczą tych województw i tej ogromnej wody. Wiemy, że jeszcze nie minęło to, co jest najgorsze, ale no mam nadzieję, że nic już wielkiego się więcej nie wydarzy.
Mhm. No walka trwa ogólnie i my trzymamy kciuki, żeby tych szkód było jak najmniej, ale tak jak Piotr, Piotrek mówi, no to jest żywioł. E, Z żywiołem e, jesteśmy bardzo często bezsilni, e, dlatego też czekamy, aż to wszystko jakby się uspokoi, e, dojdzie do sprzątania. Miejmy nadzieję, że jak największa ilość ludzi e, przyłączy się do pomocy i damy radę.
Żywioł też pokazał, że mija dwadzieścia siedem lat od tej takiej wielkiej powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym. Na pewno technika i, i technologia, i budżet, i wszystko poszło w górę, a jednak no nie jesteśmy sobie w stanie jako ludzie z tym wszystkim poradzić i jakby tego przewidzieć. No więc no cóż, życzymy tylko wszystkiego, co najlepsze wszystkim, którzy, którzy walczą, wszystkim, którzy pilnują i dbają o to, żeby jak najwięcej z ich dorobku życia przetrwało.
Czy wy w jakiś sposób planujecie się zaangażować właśnie w pomoc? Bo teraz trwa wiele akcji. Pamiętam też dwadzieścia siedem lat temu też była wielka akcja artystów. Czy, czy jakieś działania planujecie?
A, patrz, jak razem wzięliśmy oddech.
No proszę. <laughs> Okej. Okej.
No artystycznych, no, nie wydaje mi się, że tutaj my nic nie słyszeliśmy. Nie wiem, czy my jesteśmy na tyle, że tak powiem, silnym reprezentantem, żeby, żeby udźwignąć gdzieś, gdzieś taką muzyczną jakby sytuację. Jeżeli byłaby taka chęć, to na pewno oczywiście do tego się przyłożymy. No, wydaje mi się, że teraz każde miasto się angażuje. U nas w mieście w Olsztynie też są organizowane zbiórki. My u siebie na stronie też oczywiście udostępniamy i, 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 i staramy się informować o tym wszystkim, co się dzieje. No więc no, no to jest moment, w którym cała Polska na pewno się jednoczy i tutaj nie ma osoby, która nie chciałaby pomóc i my oczywiście też na tyle, ile możemy, informujemy, pomagamy, podajemy dziś zbiórki, sami też pomagamy.